Trzymasz dietę, trenujesz trzy cztery razy w tygodniu, wszystko ogarnięte, a waga mimo to stoi. Brzmi znajomo? To dlatego, że siłownia i dieta to za mało. Bo brakuje ci najważniejszego spalacza tłuszczu, o którym nikt nie mówi. Bo prawda jest taka, jeżeli nie ruszasz się codziennie, to nie schudniesz. Nawet z najlepszym planem i nawet jeżeli robisz wszystko dobrze. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski i pomagam facetom po trzydziestce zrzucać tłuszcz, wracać do męskiej sylwetki i po prostu odzyskiwać formę sprzed dekady. I w tym filmie dowiesz się, czym tak naprawdę jest codzienna aktywność i dlaczego spala więcej niż trening, jak brak ruchu psuje twoją dietę i rozwala ci apetyt i co konkretnie możesz zmienić od jutra, a nawet od teraz, bez biegania i bez dodatkowych godzin, czy to na bieżni, czy to w kuchni. I na końcu pokażę Ci też mój inny film o trzech cichych zabójcach Twojej formy, którzy działają dokładnie tak samo jak brak ruchu. Cicho, podstępnie, więc koniecznie zostań do końca. I pierwsza sprawa to jest NEAT. NEAT to wszystko, co robisz poza siłownią. Chodzenie, stanie, gestykulowanie, sprzątanie, noszenie zakupów. I teraz konkrety, bo osoba aktywna może spalić nawet tysiąc kilokalorii dziennie samym NEATem. Ktoś, kto siedzi cały dzień, może spalić trzysta kilokalorii. I to mówi tyle, że żebyś zrobił tylko jedną rzecz. Zwiększ liczbę kroków z pięciu tysięcy na przykład na dziesięć tysięcy. Efekt? Około dwieście pięćdziesiąt kilokalorii więcej spalonych każdego dnia i to około ćwierć kilo kilograma tłuszczu mniej tygodniowo, co daje jeden kilogram miesięcznie bez zmiany diety. Rok później dwanaście kilogramów mniej, samymi krokami, bez biegania, bez cardio i bez jakiegoś pajacowania. I w kolejnym punkcie pokażę Ci, dlaczego nawet jeśli chodzisz na siłownię, to i tak możesz nie chudnąć, jeśli resztę dnia siedzisz na dupie. I dlaczego za dużo treningu może Cię spowolnić. Zostań, bo to ryje beret. I drugi punkt to siłownia, to trzy do pięciu godzin tygodniowo. A co z resztą doby? Możesz trenować cztery razy w tygodniu, możesz nawet dawać siebie sto procent na treningu, ale jeśli je, resztę czasu siedzisz, leżysz, scrollujesz TikToka albo oglądasz Netflixa, seriale, to spalasz kalorie jak roślina. I trening to tylko trzy do pięciu godzin tygodniowo, przynajmniej u facetów, z którymi ja działam. A, ale tydzień ma aż sto sześćdziesiąt osiem godzin. I żebyś sobie to tak zobrazował, siłownia to jest taka kropla, a NEAT, o którym mówiłem wcześniej, to jest wiadro. I teraz uwaga na klasyczny błąd. Za dużo treningu równa się mniej ruchu w ciągu dnia, bo czujesz się zmęczony, odpuszczasz spacer, jeździsz wszędzie autem, siadasz i odpoczywasz więcej niż zwykle. Efekt? Twój organizm odpala tryb chronimy energię, spowolnijmy nic, spowolnij, spowolnijmy codzienną aktywność, gestykulację. Wszystko to musimy wyłączyć. A jak to powinno wyglądać w idealnym scenariuszu? dwa do czterech siłowych treningów tygodniowo, osiem do dziesięciu tysięcy kroków dziennie, codzienny ruch jako tło dnia, krokami, spacerami, nordic walkingiem i chodzeniem po schodach.
I to jest bardzo ważne, ale w następnym punkcie pokażę Ci, dlaczego brak codziennego ruchu dosłownie powoduje większy głód, zwiększa Ci apetyt. I czemu Twoja dieta może przez to leżeć, mimo że trzymasz kalorie. Zostań, bo to kluczowy punkt będzie dla Ciebie. I dieta bez ruchu równa się mniejszy deficyt, czyli większy głód. I tutaj Ci przedstawię taki scenariusz dosyć popularny, czyli trzymam tysiąc osiemset kilokalorii i jestem wiecznie głodny. Brzmi znajomo? To dlatego, że Twoje zapotrzebowanie kaloryczne po prostu leży, bo brak ruchu równa się niska podstawowa aktywność. Czyli musisz mniej jeść, żeby mieć deficyt, czyli porcje robią się takie mikro, tyci tyci, a co, czyli, a to się równa ciągły głód, frustracja i ryzyko napadu głodu i ataku na jedzenie. A teraz odwrotność, czyli codzienny ruch. To się równa większe spalanie, większe zapotrzebowanie, większe porcje, mniejszy głód. I ja wolę robić na przykład dziesięć tysięcy kroków dziennie i jeść dwa tysiące pięćset kilokalorii, niż robić trzy tysiące kroków dziennie i głodować na tysiąc osiemset kilokalorii. I to jest wybór, który ty masz i który ty wybierasz każdego dnia. A jeżeli chcesz wiedzieć, jak jeść na redukcji tak, żeby nie być głodnym i nie tracić mięśni, to wrzuć sobie potem mój inny film, który jest tutaj. W następnym punkcie pokażę Ci, dlaczego spacer po obiedzie da Ci więcej niż kolejna seria brzuszków. I na nim się chociaż nie zżygasz. Bo jakbyś brzuszki po obiedzie robił, to wiesz, różnie może być. I przechodzimy do czwartego punktu, czyli spacer po posiłku jest lepszy niż kolejny trening brzucha, bo większość gości chce dobić brzuch jeszcze jednym treningiem, czyli robi trening brzucha codziennie. A tymczasem piętnaście minut spaceru po obiedzie robi więcej roboty niż sto scyzoryków. Daję spacer po posiłku? Już Ci mówię. Lepsze trawienie, mniejszy wyrzut insuliny, mniejszy apetyt, więcej kroków, czyli więcej spalania. I dodaj spacer po każdym z trzech posiłków, jeżeli masz możliwość. To czterdzieści pięć minut ruchu dziennie bez zmiany planu dnia. Dodaj dojście do auta, do sklepu, schody zamiast windy. Jak jeździsz komunikacją, to przejdź się przystanek dwa. Albo wysiądź wcześniej, jak skądś wracasz. I już nagle magicznie masz dziewięć do dziesięciu tysięcy kroków dziennie zrobione. To, a to jest takie proste. I to nie wymaga wcale takiej większej ilości czasu, jak ci się to wydaje. To wymaga po prostu lepszych decyzji w ciągu dnia. A w kolejnym punkcie pokażę Ci, dlaczego ten codzienny ruch obniża stres i poprawia sen. I dlaczego to ma ogromne znaczenie dla Twojej redukcji. I nie przewijaj tego filmu, bo tu właśnie większość ludzi po trzydziestce się wykłada, więc musisz to usłyszeć. Ruch redukuje stres, poprawia sen, a to kluczowe na redukcji. Bo facet po trzydziestce, czy to nawet po czterdziestce, facet trzydzieści czterdzieści lat, ma już inne problemy niż tylko brzuch. Praca, kredyty, dzieci, napięcie dwadzieścia cztery na siedem. I właśnie dlatego ruch to jest ratunek dla takiego gościa. I krótkie spacery, poranny ruch, kontakt ze światłem dziennym obniżają kortyzol, podkręcają serotoninę, poprawiają rytm dobowy, sprawiają, że lepiej śpisz i mniej podjadasz. A sen to nie tylko dodatek, to najlepszy spalacz tłuszczu, jaki masz, bo brak snu równa się więcej głodu. Brak snu równa się mniej energii i brak snu równa się spadek testosteronu i regeneracji. A taki spacer piętnastominutowy po kolacji to więcej niż suplementy na sen i trzy melisy razem wzięte.
Więc jeśli to do Ciebie trafia, to zostaw koniecznie lajka. To znak, że jesteś w gronie gości, którzy chcą ogarnąć swoją formę, a nie tylko oglądać takie treści i nic nie zmieniać w swoim życiu. Większość tak robi. A w następnym punkcie pokażę Ci, dlaczego wszystko się liczy. Czyli schody, stanie, jazda rowerem i jak zbudować styl życia, który redukuje tłuszcz nawet gdy nie ćwiczysz. Więc lecimy. I musisz wiedzieć, że wszystko liczy się do bilansu. Kroki, schody, stanie przy biurku. Ruch to nie tylko siłownia i cardio i musisz to wiedzieć. Ruch to każda decyzja, którą podejmujesz w ciągu dnia. Przykłady? Schody zamiast windy, spacer z psem zamiast siedzenia, stanie przy biurku zamiast dwie godziny zamiast dwie, dwóch godzin siedzenia, rower do sklepu zamiast auta. I każda z tych rzeczy spala kalorie. Każda z tych rzeczy wpływa na twój N E A T. I każda z tych rzeczy sumuje się w wyniku końcowym. A co robi większość? Auto do sklepu, gdy dzieli cię do sklepu trzysta metrów, winda na drugie piętro, scroll zamiast spaceru i potem zdziwienie, że waga nie spada, że libido leży, a bęben większy niż ci się wydaje. I takie głupie, małe decyzje równają się wielkie efekty. To styl życia głównie decyduje o tym, czy ty będziesz miał rezultaty. Serio. A w następnym punkcie zobaczysz, jak brak codziennego ruchu spowalnia twój metabolizm i sprawia, że organizm po prostu przestaje chcieć chudnąć. I to może cię zaskoczyć, więc musisz wysłuchać tego. Bo bez ruchu twoje ciało uczy się oszczędzać energię. Myślisz, że jak nie ruszasz się wcale, to po prostu stoisz w miejscu? Mylisz się. Twój organizm to maszyna do adaptacji. I jeżeli nie używasz energii, to on nauczy się jej nie spalać. I to się nazywa adaptacja metaboliczna, czyli mniej spontanicznych ruchów, mniej gestykulacji, wolniejsze tempo chodzenia, spadek temperatury ciała, mniejszy wydatek energetyczny na wszystko. Efekt? Nawet jeśli mało jesz i ćwiczysz, ciało zwalnia i trzyma tłuszcz jak skarb. Teraz uwaga, bo za dużo cardio robi dosłownie to samo. Jeżeli zrobisz na przykład trzysta sześćdziesiąt minut cardio tygodniowo i jesteś zajechany i wykończony, to twój N E A T leży na łeb. Organizm odpala tryb przetrwania. Zamiast chudnąć, walczy o każdą kalorię, bo nie będzie ci się chciało, jak tyle biegasz, chodzić na spacery. Nie będzie ci się chciało gestykulować, nie będziesz siedział, będziesz leżał i generalnie będziesz oszczędzał podświadomie nawet, czyli ty nawet nie będziesz wiedział, że tak jest, tylko twój organizm to za ciebie wywoła. I jeżeli jesteś bardzo świadomy, to możesz to wyłapać, ale i tak ciężko będzie z tym walczyć. Więc jakie jest lepsze rozwiązanie, które zadziała od razu? Trening siłowy właśnie te dwa cztery razy w tygodniu, osiem do dziesięciu tysięcy kroków dziennie i codzienny ruch bez zajeżdżania się. Naprawdę, nie musisz codziennie biegać. I w ostatnim punkcie pokażę, dlaczego to nie o liczenie kroków chodzi, tylko o mentalność aktywnego faceta. I to zmienia całe życie, nie tylko wagę, więc musisz zostać do końca. I nie chodzi o liczbę kroków, chodzi o styl życia. Możesz nabić dziesięć tysięcy kroków dziennie i dalej wyglądać jak flak. Jak robisz to na siłę, bez zmiany swojej główki. A możesz robić siedem tysięcy kroków i wyglądać jak gość, który ma kontrolę nad sobą i nad swoim życiem. Bo tu nie chodzi tylko o kroki. Chodzi o to, czy traktujesz ruch jako karę, czy jako część twojego stylu bycia. Idziesz pieszo, bo tak wybierasz. Ruszasz się, bo ci zależy. Robisz to dla zdrowia serca. Robisz to dla zdrowia, dla uniknięcia cukrzycy, nadciśnienia. Robisz to dla formy, dla bliskich i dla samego siebie. A nie bo trzeba, bo trener kazał, bo aplikacja mi to liczy, bo muszę cel tygodniowy nabić. Dopóki nie zrozumiesz, że to jest tylko i wyłącznie dla ciebie, to będziesz się zmuszał do końca życia. A jak już to zrozumiesz, że warto to zrobić dla siebie, to zmienia się wszystko. Dosłownie wszystko się zmieni. I to na lata. A jeżeli chcesz zobaczyć drugi kluczowy element redukcji poza ruchem, to obejrzyj koniecznie mój film o śnie, stresie i regeneracji. A jeśli sam nie wiesz, jak to wszystko ugryźć, jak zrzucić w końcu te dziesięć, nawet dwanaście kilogramów, co faceci robią w trzy miesiące, to zajrzyj koniecznie do linku do mojego programu Redukcja Pro. To jest osiemdziesięcioośmiodniowy program, w którym oferuję Ci zrzucenie od sześciu do dwunastu kilogramów, bez głodówek, bez cardio, z planem dopasowanym do Ciebie. Umów rozmowę z linku poniżej i zobaczymy, czy możemy Ci pomóc. Dzięki, że byłeś. Zostaw koniecznie suba, łapkę, komentarz i do zobaczenia w następnym filmie.